Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj odcinek z Jadę do Vegas. Zobaczymy. Kolektor mi wybierał. Powiedziałem, że ma wybrać, bo nie wiedziałem, jaki numer wziąć. Wybrał 11. Zobaczymy. Do tego krzyżówka XXL z numerem 5. To już wybrałem sam. Tak spontanicznie i się wybrała znowu piątka, jak to zwykle bywa. <laughs> Myślę, że może jakąś inną wybiorę, no ale dobrze, stało się, nie odkładałem, bo wiadomo, bierze się pierwsze to, co się wybierze, albo będzie, albo nie. No i co chciałem powiedzieć, że <clears throat> ten odcinek dedykuję Regince. Pozdrawiam Cię, Reginka, dziękuję za wsparcie kanału, właśnie to jest to wsparcie kanału i wielkie serducho dla Ciebie, bardzo Tobie dziękuję za wsparcie kanału. No i zobaczymy. Jak nic nie będzie, to nic nie będzie. No wiadomo, to są zdrapki. A jak coś się uda ugrać, no to będziemy mnożyć. Dobra. Także dajcie serduszka dla Reginki. No i co? Zaczynamy. To zaczynamy może od krzyżówki. Krzyżóweczkę sobie zaczniemy. I co? Na razie jest tutaj Epir, a w drugiej Ada, w trzeciej nie ma nic. Po jednym słowie jest. W bonusie mamy E i A tylko, ale może, zobaczymy. No to lecimy dalej. Ty. Jest w bonusie literka T. A co mamy tutaj? I powiem Wam, że wreszcie pada. Cały czas pada dzisiaj. Super. Bo już tak było sucho. Rano burza przeszła, teraz cały czas pada. Przelotnie, ale pada. Niby jeszcze dwie burze mają dzisiaj być u nas, także może coś się nadrobi trochę. Bo na tym ogrodzie już jest taka susza, że masakra jakaś. <clears throat> Literka T. No i wczoraj nasze drużyny się spisały bardzo dobrze. No Legia mogła trochę lepiej, ale remis też dobry. Lech, pierwsza połowa rewelacja. Nowi gracze super.
Ale druga połowa do zapomnienia po prostu. Nie wiem, czy tak. Literka V. <clears throat> O Jezu, literka X. Już tu nic nie ma. Literka O. Druga połowa do zapomnienia. Nie wiem, czy tak miało być, czy oszczędzają się, bo grają na trzech frontach, ale 3-1 wygrana. No i myślę, że przejdą. No przecież muszą przejść. Pogoń, super. 5-2 na wyjeździe to jest bardzo dobry wynik. <clears throat> No a my w niedzielę jedziemy na Kolejorza z Radomiakiem. Myślę, że będzie fajnie. No i co? Literka O, żebym tu się nie pomylił. Tu jeszcze jest O, fronda, dobra. Ale te X i V to mnie tu rozjechały. Literka Z. Literka Z. Czy my coś tu mamy jeszcze? No nie mamy. Dobrze. Z. Gdzie jest jeszcze Z? Nie ma. W trzeciej mamy w egzamin. I to na tyle. No cóż, to jedziemy dalej. Literka Y. M i N potrzebuję. Y. Koniec, czyli nic się nie układa. Tutaj jest S, to już chyba nie będzie, bo tu byśmy mieli już słów ze 7 chyba. Właśnie ta 500 by padła, Na którą poluję. Y. No więc tak, może S. Jak będzie S, to da. Trzymajcie kciuki. No, mamy W. No. Drugie słowo powstało PAW, Epiripaw. <clears throat> W. Nie ma za dużo. W. No nie ma. I zostały dwie literki. M i N. N jest. Ale czy będzie M? N.
Narty powstały i Ada, czyli drugie. Tu jeszcze Y, N i tu. No. Czyli po dwa słowa się już tworzą. Tu jest Unia, Fronda, czyli drugie, Fronda i Unia. Tu są dwa. Czy będzie M? No nie. Nie dali M. Literkę C. A C to nam tu nic nie da. No. C nic nie da. Tu jeszcze było N. Brakuje. Także, no niestety. Tu było razy 3, tu było 7 dych. A mamy R, J, czyli krzyżówka z numerem 5 przegrana. No to czas na jadę do Vegas. Może tu coś wpadnie. Szukamy tych dolarów. Czarne już miałem, nigdy nie miałem podwójnie tego zielonego czy srebrnowego, jak tam się mówi. Korona. Pik, gwiazda, kawa. Podkowa, ananas, garnek, gwiazda, dzwon, wiśnie, kwiat, kawa. Serce, dobra, słońce, ser, kier. To jest ten kier, gwiazda, karo. I ostatnie trzy. Pik, palma nie w tej i wiśnie, no niestety. Ach, jajaj. ACG, no trudno, trudno, tak to bywa. <clears throat> Podsumowując, 20 zł wydane, 20 przegrane, nic się nie udało wygrać, ale jeszcze raz bardzo Ci, Reginka, dziękuję za wsparcie kanału. No nie udało się, sama widzisz, jak to jest. Co zrobić? Tak to bywa. Wielkie serducha dla Reginki. I co? Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!